Cześć moi drodzy. Dzisiaj krótkie podsumowanie listopada. Chciałem Wam pokazać, jak ta pompa u mnie pracuje. Jak wiecie, jest to jedno z wielu ogrzewań mojego domu, ale w tym miesiącu, w zasadzie cały miesiąc możemy do tego zaliczyć i już Wam pokażę. W chwili obecnej pompa zużywa 556 W, ale kliknijmy sobie na statystykę. Tutaj widzimy, wczoraj włączyłem właściwie samą podłogówkę, więc to zużycie jest naprawdę niewielkie. Natomiast do czego zmierzam? Tutaj mamy poszczególne dni ostatniego tygodnia. Tutaj widać, że grzałem parametrem 40 stopni i mamy podsumowanie listopada 485,51 przy obecnej cenie brutto, którą wyliczam z faktury, jest to 66 groszy. Zatem policzmy sobie 485,51 razy. A mamy 320 zł, więc jest to naprawdę, naprawdę dobra cena za ogrzewanie budynku 170 metrów. Tutaj widzicie, 3 dni miałem wyjęte, o 4, przepraszam, o czym informowałem Was na swoim kanale. 3 dni tu są, przepraszam. O czym informowałem Was na swoim kanale, były to temperatury gdzieś około minus 9 stopni. Być może niepotrzebnie aż tyle się ograniczyłem, troszeczkę się tych mrozów pierwszy raz wystraszyłem, więc w ten sposób to wygląda. Przedstawię Wam, jak wygląda właśnie mój budynek. Tutaj sobie dołożyłem sterowanie samymi pętlami podłogowymi i to są właśnie te połączenia. Tutaj jak widzicie, temperatura w salonie cały czas jest w granicach 23 stopni, bo do takiej temperatury generalnie dogrzewam. To jest parter budynku. No i tutaj mamy tak zwane poddasze. No a tutaj jest w takim totalnym uproszczeniu właściwie moja instalacja. Zbiornik CWU, pomimo że jest wpięty w centralne, to tak naprawdę ogrzewam go gazem. I to jest parametr, który widzieliście przy zużyciu właśnie 550 W. Tak więc przy takim parametrze, natomiast przy tym parametrze to zużycie miesięczne było na pewno zdecydowanie dużo mniejsze, natomiast w większości czasów tutaj pojawia się 41 stopni. Jest to sterowane za pomocą takiej prostej, krzywej grzewczej, którą sobie stworzyłem za pośrednictwem właśnie pilota, którego zrobiłem na Wemosie. Wygląda to mniej więcej tak. Jest do tego oczywiście taki skrypcik, który w związku z temperaturą zewnętrzną odpowiednią temperaturę tutaj włącza na pilocie, co powoduje podwyższenie lub zmniejszenie obrotów sprężarki, czyli ta częstotliwość się zmienia. Oczywiście totalnie wszystko najprościej jak się da, czyli za pomocą wszystkich sygnałów, które możemy wydobyć z pilota. W momencie, kiedy tutaj w tej chwili mam sterowanie ręczne włączone, dam 26 stopni, no to sprężarka wchodzi na wyższe obroty i tym samym pojawia się na gazie 55, a tutaj 41. COPF też w tym czasie się gdzieś waha w granicach 3, 4, tak więc w ten sposób to wygląda. Napiszcie w komentarzu, jak to wygląda u Was. Chętnie podyskutujemy. Macie jakieś uwagi, pytania, to zapraszam. Tymczasem cześć, trzymajcie się ciepło.